Agatha Christie. Zakończeniem jest śmierć. Rozdział siedemnasty. Drugi miesiąc lata. Dzień pierwszy. Ciąg dalszy. Część pierwsza. A więc byłaś poza domem, powiedziała Henet, śpiesznie wkraczając do pokoju za kuśtykającą Esą. Nie robiłaś tego chyba od roku. Patrzyła na Esę natarczywie. Starzy ludzie, odparła Esa, mają kaprysy. Widziałam cię nad jeziorem. Siedziałaś z Horim i Renisem. Przyjemne towarzystwo. Czy zdarza się ci y, kiedykolwiek czegoś nie widzieć, Henet? Doprawdy, Eso, nie wiem, o co ci chodzi. Siedzieliście tam widoczni dla wszystkich. Ale niewystarczająco blisko, żeby można było słyszeć chociaż jedno słowo. Esa uśmiechnęła się szeroko i Henet stłumiła złość. Nie wiem, nie wiem, dlaczego jesteś dla mnie taka niemiła, Eso. Zawsze coś sugerujesz. Jestem zbyt zajęta pilnowaniem, żeby wszystko w domu było zrobione, aby słuchać rozmów innych ludzi. Co mnie obchodzi, co mówią ludzie? Zawsze się zastanawiałam. Gdyby nie Imhotep, który mnie docenia. O, gdyby nie Imhotep, ucięła krótko Esa. Zależysz od Imhotepa, prawda? Gdyby cokolwiek jemu się przytrafiło. Tym razem przerwała Henet. Nic się nie przydarzy Imhotepowi. A skąd możesz wiedzieć, Henet? Czy aż tak bezpiecznie jest w tym domu? Przecież przytrafiło się coś już Jachmozemu i Sobkowi. To prawda. Sobek umarł, a Jachmoze omal nie umarł. Omal nie poszedł w jego ślady. Henet, Esa pochyliła się ku niej. Dlaczego się uśmiechnęłaś, kiedy to mówiłaś? Ja uśmiechnęłam? Henet była zaskoczona. Śniło ci się, Eso. Czy to możliwe, żebym śmiała się w takiej chwili, mówiąc o, o tak strasznych rzeczach? To prawda, że jestem prawie ślepa, odparła Esa, ale nie zupełnie ślepa. Czasem, gdy światło odpowiednio pada, gdy zmrużę powieki, widzę całkiem dobrze. Gdy ktoś rozmawia z osobą słabowidzącą, staje się nieostrożny. Pozwala sobie na wyraz twarzy, na który nie pozwoliłby sobie w innych okolicznościach. Więc pytam cię jeszcze raz. Dlaczego śmiejesz się z taką skrywaną satysfakcją? To, co mówisz, jest oburzające. Absolutnie oburzające. A teraz jesteś wystraszona.
A kto by nie był, gdy takie rzeczy dzieją się w domu? Krzyk zawołała Henet piskliwie. Jestem pewna, że wszyscy się boimy, kiedy złe duchy wracają, aby nas dręczyć. Ale wiem, o co chodzi. Słuchałaś Horiego. A co on o mnie mówił? Co Hori wie o tobie, Henet? Nic, zupełnie nic. Spytaj lepiej, co ja wiem o nim. No, cóż takiego wiesz? Esa obrzuciła ją bystrym spojrzeniem. Henet odrzuciła głowę. Wszyscy gardzicie biedną Henet. Myślicie, że jest brzydka i głupia. Ale ja wiem, co się dzieje. Wiem o wielu rzeczach. Rzeczywiście niewiele jest rzeczy w tym domu, o których nie wiem. Może jestem głupia, ale potrafię zliczyć do stu. Może widzę więcej niż tacy sprytni ludzie jak Hori. Gdziekolwiek mnie spotyka, zawsze patrzy na mnie tak, jakbym nie istniała, jakby widział coś za moimi plecami, coś, czego tam nie ma. Lepiej dla niego, żeby patrzył na mnie, o to, co myślę. Może uważać mnie za głupią i bez znaczenia, ale to nie zawsze ci bystrzy wszystko wiedzą. Satipe myślała, że jest sprytna i gdzie jest teraz? Chciałam to wiedzieć. Henet zakończyła z nutą triumfu w głosie, ale nagle zaniepokoiła się, skuliła i spojrzała nerwowo na Esę. Ta jednak wydawała się pogrążona we własnych myślach. Jej twarz przybrała zszokowany, prawie przerażony wyraz. Odezwała się powoli. Satipe... Przepraszam cię, Eso, chyba straciłam panowanie nad sobą. Jak zwykle jękliwie rzekła Henet. Naprawdę nie wiem, co mnie napadło. Nie myślałam tego wszystkiego, co mówiłam. Spoglądając na nią, Esa odparła. Odejdź, Henet. Nie ma znaczenia, czy myślałaś, czy nie myślałaś. Ale powiedziałaś jedno zdanie, które obudziło nowe myśli w mojej głowie. Idź, Henet, i ostrzegam cię. Uważaj na to, co robisz i mówisz. Nie chcemy więcej śmierci w tym domu. Mam nadzieję, że rozumiesz. Część druga. Wszystko jest strachem. Renisenb wypowiedziała te słowa automatycznie podczas narady nad jeziorem. Dopiero potem zdała sobie sprawę z ich prawdziwości. Szła, aby przyłączyć się do Kajt i dzieci zebranych obok małego pawilonu, ale jej nogi sprzeciwiały się, jakby miały wolną wolę.
Stwierdziła, że boi się dołączyć do Kajt, spojrzeć w to nieładne, spokojne oblicze, boi się, że może ujrzeć twarz trucicielki. Obserwowała Hennet wybiegającą i wbiegającą na ganek i odkryła, że zwykłe uczucie niechęci do niej jeszcze się wzmogło. Zdesperowana zwróciła się w stronę wejścia na dziedziniec i chwilę później spotkała Ipy, kroczącego dumnie, z wysoko podniesioną głową i wesołym uśmiechem na bezczelnej twarzy. Renisent uświadomiła sobie, że mu się przygląda. Ipy, zepsute, zepsute dziecko, przystojny, samowolny chłopczyk, takim go zapamiętała z czasów, gdy wyjechała z Kajem. O co chodzi, Renisent? Dlaczego tak dziwnie na mnie patrzysz? A to prawdy. Ipy roześmiał się. <laughs> Wyglądasz równie głupkowato jak Hennet. Renisent potrząsnęła głową. Hennet nie jest głupkowata. Jest bardzo przebiegła. Jest złośliwa, wiem o tym. Jest plagą tego domu. Mam zamiar się jej pozbyć. Renisent otworzyła i zamknęła usta. Szepnęła. Pozbyć się jej? Moja droga siostro, co ciebie to obchodzi? Czy ty także widziałaś złe duchy, jak to biedne, głupkowate czarne dziecko? Dla ciebie każdy jest głupkowaty. To dziecko z pewnością było. Cóż, to prawda, że głupota mnie denerwuje. Za dużo jej dookoła. Wcale nie jest zabawne, mówię ci, być szykanowanym przez ślamazarnych starszych braci, którzy nie widzą nic prócz własnego nosa. Teraz, gdy zostali usunięci z drogi i wszystko załatwia się tylko z ojcem, zobaczysz, jaka będzie różnica. Ojciec zrobi to, co ja powiem. Renisent spojrzała na niego uważnie. Wyglądał niezwykle pięknie, ale i arogancko. Przepełniała go niezwykła energia. Triumfował. Renisent powiedziała ostro. Obydwaj nie zostali usunięci z drogi, jak to ująłeś, i Jahmoze żyje. Ipy spojrzał na nią z wyrazem pogardliwej kpiny. I przypuszczam, że spodziewasz się, iż już wkrótce będzie znów się czuł znakomicie. Dlaczego nie? Ipy roześmiał się. Dlaczego nie? Powiedzmy to po prostu, że nie zgadzam się z tobą. Jahmoze jest skończony, będzie się snuł tu i tam, siedział w słońcu i jęczał. Ale nie jest już mężczyzną. Pierwsze działanie trucizny minęło, ale jak sama widzisz, jego stan wcale się nie poprawia. Dlaczego? Spytała Renisent. Lekarz powiedział, że to nie potrwa długo, że znów będzie silny i zdrowy. Ipy wzruszył, wzruszył ramionami. Lekarze nie wiedzą wszystkiego. Mówią uczeni i używają długich słów. Wiń za to podłą Nofret, jeśli chcesz, ale Jahmoze, mój drogi brat Jahmoze jest zgubiony.
A ty sam się nie boisz, Ipy? Bać się? Ja? Hmm. Chłopak roześmiał się, odrzuciwszy piękną głowę. Nofret i ciebie bynajmniej nie kochała, Ipy. Nic mi się nie może stać, Renisenb, póki sam na to nie pozwolę. Jestem jeszcze młody, ale należę do tych, który, którzy urodzili się, aby osiągnąć sukces. A co do ciebie, Renisenb, dobrze zrobisz, jeśli będziesz po mojej stronie, słyszysz? Często traktujesz mnie jak nieodpowiedzialnego chłopca, a ja już nie jestem chłopcem. Najbliższe dni pokażą zmianę. Wkrótce tylko moja wola będzie się tu liczyć. Ojciec może wydawać rozkazy, ale chociaż wypowiada je na głos, obmyśla je mój umysł. Zrobił kilka kroków, ale wkrótce zatrzymał się i rzucił przez ramię. Dbaj więc, Renisenb, żebym nie był z ciebie niezadowolony. Gdy Renisenb stała wpatrując się osłupiała w oddalającego się brata, z tyłu podeszła do niej Kajt. Co mówił Ipy, Renisenb? Mówił, że wkrótce będzie tu panem, odparła powoli Renisenb. Doprawdy? Powiedziała Kajt. Ja tak nie myślę. Część trzecia. Ipy wbiegł lekko po schodach na ganek, a potem do domu. Widok Jahmozego leżącego na sofie wydawał się go cieszyć. Powiedział wesoło: no jak leci, bracie? Czy nigdy nie zobaczymy cię na plantacji? Nie mogę zrozumieć, jak to się stało, że wszystko nie rozsypało się bez ciebie na kawałki. Jahmoze odparł strapiony, słabym głosem. Nic nie rozumiem. Trucizna została usunięta. Dlaczego nie wracam do sił? Próbowałem chodzić dziś rano, ale nie mogę utrzymać się na nogach. Jestem słaby, bardzo słaby, a co najgorsze chyba z każdym dniem bardziej słabnę. Ipy pokręcił głową z politowaniem. To fatalnie, a lekarz nie może coś, coś poradzić? Codziennie przychodzi pomocnik Mersu. Nie rozumie, co się dzieje. Piją mocne wywary z ziół, codziennie odprawiane są modły do bogini, przygotowują dla mnie specjalne pożywne jedzenie. Nie ma żadnego powodu, tak zapewnia lekarz, dla którego nie miałbym szybko odzyskać siły. Ale w rzeczywistości kończę się. To okropne, powiedział Ipy. Poszedł dalej, śpiewając cichutko, aż natknął się na ojca i Horiego, którzy byli zajęci rachunkami. Twarz Imhotepa, zmartwiona i pełna niepokoju, rozjaśniła się na widok ukochanego najmłodszego syna. No, oto i mój Ipy! Co masz do powiedzenia?
Wszystko dobrze idzie, ojcze. Zbieramy jęczmień, dobre zbiory. Tak, dzięki Ra. Na polach wszystko idzie dobrze. Gdyby równie dobrze układało się w domu. Trzeba mieć ufność w Aszajet. Ona nie odmówi pomocy w naszym nieszczęściu. Martwię się o Jahmozego. Nie mogę zrozumieć jego pogorszenia. Ipy uśmiechnął się pogardliwie. Jahmoze zawsze był chadlakiem. Wcale nie, odparł Hori łagodnie. Zawsze był dobrego zdrowia. Zdrowie zależy od ducha, powiedział stanowczo Ipy. Jahmoze nigdy nie miał ducha. Zawsze bał się wydawać rozkazy. Ostatnio tak nie było, sprzeciwił się Imhotep. W ostatnich miesiącach Jahmoze pokazał, że ma autorytet. Byłem tym zdziwionym, ale ta słabość mnie martwi. Mersu zapewniał mnie, że działanie trucizny minęło i powinna nastąpić szybka poprawa. Hori odsunął na bok kilka papirusów. Są inne trucizny, powiedział spokojnie. Co masz na myśli? Imhotep odwrócił się gwałtownie. Są trucizny, które nie działają natychmiast gwałtownie, snuł przypuszczenia Hori. Odrobina podawana codziennie gromadzi się w organizmie. Dopiero po wielu miesiącach przychodzi śmierć. Kobiety wiedzą o takich rzeczach. Czasami stosują je, aby usunąć męża i wywołać wrażenie naturalnej śmierci. Imhotep pobladł. Czy sugerujesz, że właśnie to dzieje się z Jahmozem? Sugeruję, że to możliwe, chociaż jego jedzenie jest sprawdzane przez niewolnika. Jest to ostrożność bez znaczenia, ponieważ nie, minimalna ilość trucizny w każdym posiłku nie wywoła choroby. Bzdura! Zawołał Ipy. Absolutna bzdura! Nie wierzę, że istnieją takie trucizny. Ja nigdy o nich nie słyszałem. Hori podniósł wzrok. Jesteś bardzo młody, Ipy. Jest wiele rzeczy, o których nie słyszałeś. Ale co my możemy zrobić? Zawołał Imhotep. Napisaliśmy do Aszajet. Złożyliśmy ofiary w świątyni, chociaż nie mam zbyt wielkiej wiary w świątynię. To kobiety wierzą w takie rzeczy. Co jeszcze można zrobić? Hori powiedział zamyślony. Niech jedzenie Jahmozego przygotowuje jeden godny zaufania niewolnik i niech będzie przez cały czas obserwowany. Ale to znaczy, że tutaj, w domu? Bzdura! Krzyknął znowu Ipy. Absolutna bzdura! Hori uniósł brwi.
Można spróbować, powiedział. Wkrótce zobaczymy, czy to bzdura. Ipy wyszedł wściekły z pokoju. Hori patrzył za nim w zamyśleniu, z niepokojem marszcząc brwi. Część czwarta. Ipy wyszedł z domu tak wzburzony, że prawie przewrócił Henet. Zejdź mi z drogi, Henet! Zawsze się skradasz i wchodzisz w drogę. Ależ jesteś grubiański. Ipy, mam sińca na ramieniu. I dobrze. Mam dość ciebie i twojego biadolenia. Im prędzej wyniesiesz się z tego domu, tym lepiej. Dopilnuję, żebyś sobie poszła. Oczy Henet zaświeciły złośliwie. Więc wyrzuciłbyś mnie, tak? Nie bacząc na moją troskę i miłość do was wszystkich? Zawsze byłam oddana całej rodzinie. Twój ojciec dobrze wie o tym. Już dość o tym słyszał. Tak jak my wszyscy. Moim zdaniem jesteś po prostu starą intrygantką. Ty pomagałaś Nofret w jej planach. Dobrze o tym wiemy. Potem ona umarła, a ty znowu przyszłaś się płaszczyć. Ale zobaczysz, w końcu ojciec posłucha mnie, a nie twoich kłamstw. Jesteś bardzo zły, Ipy. Co cię tak rozłościło? Nieważne. Chyba nie boisz się niczego, prawda, Ipy? Dziwne rzeczy się tu dzieją. Nie przestraszysz mnie, ty stara kocico. Minął ją i wyszedł z domu. Henet powoli weszła do środka. Jej uwagę przyciągnęły jęki Jahmozego, który podniósł się z łoża i próbował chodzić. Ale nie mógł się utrzymać na nogach i gdyby nie szybka pomoc Henet, upadłby na ziemię. No, Jahmoze, połóż się z powrotem. Ale jesteś silna, Henet. Trudno uwierzyć, patrząc na ciebie. Ułożył się znowu z głową wpartą na zagłówku. A dziękuję. Co się ze mną dzieje? Skąd to uczucie, jakbym miał nogi z waty? To dlatego, że ten dom jest przeklęty. Robota tej diablicy z północy. Nic dobrego jeszcze stamtąd nie przyszło. Jahmoze mruknął z nagłym przygnębieniem. Umieram. Tak, umieram. Przed tobą umrą inni, powiedziała ponuro Henet. Co? Co masz na myśli? Podniósł się na łokciu i spojrzał na nią badawczo. Wiem, co mówię. Henet pokiwała głową kilka razy. To nie ty umrzesz następny. Poczekaj, to zobaczysz. Część piąta.
Dlaczego mnie unikasz, Renisenb? Kameni zagroził jej drogę. Zarumieniła się. Nie potrafiła znaleźć odpowiedzi. To prawda, że specjalnie odwróciła się, gdy zobaczyła, że nadchodzi. Dlaczego, Renisenb? Powiedz mi. Nie miała jednak gotowej odpowiedzi, potrząsnęła tylko w milczeniu głową. Potem spojrzała na niego. Trochę bała się, że twarz Kameniego mogłaby także okazać się inna. Z dziwnym zadowoleniem zobaczyła, że pozostała niezmieniona. Jego oczy patrzyły na nią poważnie. I na ustach nie było uśmiechu. Pod wpływem jego spojrzenia spuściła oczy. Kameni zawsze ją niepokoił. Przyjemnie odczuwała jego bliskość. Serce biło jej mocniej. Wiem, dlaczego mnie unikasz, Renisenb. W końcu zdobyła się na odpowiedź. Ja nie, nie unikam ciebie. Nie, nie widziałam, że nadchodzisz. To kłamstwo. Uśmiechnął się teraz. Poznała to po jego głosie. Renisenb, piękna Renisenb. Poczuła jego ciepłą, mocną rękę na ramieniu i natychmiast się uwolniła. Nie dotykaj mnie. Nie lubię być dotykana. Dlaczego ze mną walczysz, Renisenb? Sama wiesz, co jest między nami. Jesteś młoda, silna i piękna. To wbrew naturze opłakiwać męża przez całe życie. Zabiorę cię z tego domu. Jest pełen śmierci i zby, złych uroków. Pojedziesz ze mną i będziesz bezpieczna. A jeśli nie chcę pojechać z tobą? Odparła Renisenb dumnie. Kameni roześmiał się. W uśmiechu zalśniły jego białe, silne zęby. Ale ty chcesz pojechać. Nie chcesz się tylko do tego przyznać. Życie jest dobre, Renisenb, gdy brat i siostra są razem. Będę cię kochał i uczynię cię szczęśliwą, a ty uszczęśliwisz mnie, swego pana. Widzisz, nie będę już musiał śpiewać do Ptaha, daj mi moją siostrę dziś w nocy, ale pójdę do Imhotepa i powiem, daj mi moją siostrę Renisenb. Myślę, że nie jesteś tu bezpieczna, więc zabiorę cię stąd. Jestem dobrym pisarzem i mogę pracować w domu jakiegoś wielkiego dostojnika w Tebach. Jeśli zechcesz, chociaż właściwie lubię tutejsze życie, plantację i bydło, i pieśni żeńców, i rzekę. Chciałbym żeglować z tobą po rzece, Renisenb. I zabierzemy Teti. Jest śliczna, silna i będę ją kochał i będę dla niej dobrym ojcem. No, Renisenb, co powiesz? Renisenb milczała. Czuła, że serce bije jej szybko. Dziwne omdlenie ogarniało jej zmysły. Jednak tym razem uczuciem słabości, z uczuciem słabości tęsknoty przyszło inne. Uczucie sprzeciwu.
Tylko mnie dotknął, już cała słabnę, pomyślała. To przez to, że jest taki silny. Przez jego mocne ramiona, jego uśmiechnięte usta. Ale nie wiem nic o jego myślach, o jego sercu. Nie ma między nami spokoju, nie ma słodyczy. Czego ja chcę? Nie wiem, ale nie tego, nie, nie tego. Usłyszała swój głos, który nawet dla niej samej brzmiał słabo i niepewnie. Nie chcę mieć drugiego męża. Chcę być sama. Sama. Nie, Renisenb, mylisz się. Nie urodziłaś się, żeby żyć samotnie. Twoja ręka mi to mówi, gdy drży w mojej, widzisz? Renisenb z wysiłkiem cofnęła rękę. Nie kocham cię, Kameni. Myślę, że cię nienawidzę. Uśmiechnął się. Nie przeszkadza mi, że mnie nienawidzisz, Renisenb. Twoja nienawiść bardzo bliska jest miłości. Porozmawiajmy o tym znowu. Odszedł, poruszając się miękko i zwinnie, jak młoda gazela. Renisenb poszła wolno tam, gdzie Kajt bawiła się z dziećmi nad jeziorem. Kajt mówiła do niej, ale Renisenb odpowiadała na chybił trafił. Jednak bratowa wydawała się tego nie zauważać, albo raczej, jak zwykle, jej myśli zbyt zajęte były dziećmi, aby mogła zwrócić uwagę na cokolwiek innego. Nagle Renisenb powiedziała: Czy mam znowu wyjść za mąż? Jak sądzisz? Kajt odpowiedziała spokojnie i bez większego zainteresowania. Myślę, że nie zaszkodziłoby. Jesteś młoda i silna, Renisenb. Możesz, możesz mieć jeszcze dużo dzieci. Czy tylko na tym polega życie kobiety, Kajt? Krzątać się na tyłach domu, mieć dzieci, spędzać z nimi popołudnia nad jeziorem pod figowcem? To wszystko, co się liczy dla kobiety. Na pewno o tym wiesz. Nie mów, jakbyś była niewolnicą. Kobiety mają władzę w Egipcie. Przez nie dziedzictwo przechodzi na dzieci. Kobiety są życiodajną krwią Egiptu. Renisenb spojrzała zamyślona na Teti, zajętą splataniem wianka dla lalki. Teti marszczyła się lekko, pochłonięta swoim zajęciem. Był czas, kiedy Teti podobna była do Kaja. Wysuwała drob- do górną wargę, przechylała głowę trochę na bok, a serce Renisenb ściskało się z bólu i miłości.
Ale teraz nie tylko twarz Kaja zatarła się w jej pamięci, ale i Teti nie przekrzywiała już głowy i nie wysuwała wargi. Były i inne momenty, w których Renisenb przyciskała Teti mocno, z gorącym poczuciem własności, czując, że to dziecko ciągle jest częścią jej własnego ciała. Jest moja, tylko moja, powtarzała w myślach. Obserwując ją teraz, Renisenb pomyślała. Jest mną i jest Kajem. Właśnie wtedy, wtedy Teti podniosła oczy i uśmiechnęła się, ujrzawszy matkę. To był poważny, przyjacielski uśmiech, miły i pełen ufności. Nie, ona nie jest mną i nie jest Kajem, powiedziała do siebie Renisenb. Ona jest sobą, jest Teti. Jeśli będziemy się kochać, przez całe życie będziemy przyjaciółkami, ale jeśli nie, ona dorośnie i staniemy się sobie obce. Ona jest Teti, a ja jestem Renisenb. Kajt patrzyła na nią ciekawie. Czego ty chcesz, Renisenb? Nie rozumiem. Renisenb nie odpowiedziała. Jak wytłumaczyć Kajt rzeczy, które ona sama ledwie rozumiała? Spojrzała wokoło na mury dziedzińca, na wesoły, kolorowy ganek, na gładkie wody jeziora i wdzięczny pawilonik, na równiutkie klomby z kwiatami i kępy papirusu. Wszystko bezpieczne, zamknięte, nie ma powodów do strachu. Wokoło znajome domowe odgłosy, dziecięca paplanina, ochrypły, piskliwy jazgot w domu, porykiwanie bydła w oddali. Nie widać stąd rzeki, powiedziała w końcu. Kajt zdziwiła się. A dlaczego miałoby być ją widać? Jestem głupia, nie wiem. Przed jej oczami rozciągała się panorama zielonych pól, bogatych i bujnych, nabierających ku horyzontowi czarownej barwy bladoróżowej i ametystowej i przeciętych srebrzysto-niebieskim Nilem. Wstrzymała oddech. Widok, który ujrzała oczami wyobraźni, spowodował, że wszystko dookoła bladło. Doświadczyła spokoju, pełni, nieskończonego zadowolenia. Powiedziała do siebie, jeśli odwrócę głowę, zobaczę Horiego. Spojrzy na mnie z nad swojego papirusu i uśmiechnie się. Zaraz zajdzie słońce i będzie ciemno, a potem pójdę spać. Potem będzie śmierć. Co mówiłaś, Renisenb?
Renisenb drgnęła. Nie zdawała sobie sprawy, że mówiła głośno. Powróciła do rzeczywistości. Kate patrzyła na nią zdziwiona. Powiedziałaś śmierć, Renisenb. O czym myślałaś? Renisenb potrząsnęła głową. Nie wiem, nie myślałam. Znowu spojrzała dookoła. Jakże przyjemna była ta rodzinna scenka, bawiące się dzieci, rozpryskująca się woda. Odetchnęła głęboko. Jak tu pięknie. Trudno sobie wyobrazić, że może się tu wydarzyć coś strasznego. A tymczasem właśnie nad jeziorem znaleziono Ipy następnego ranka. Leżał z twarzą zanurzoną w wodzie. Czyjaś ręka przytrzymała go, aby utonął.